Byliśmy właśnie w takiej super kawiarni. Nazywa się Dzień Dobry. Jakby
I mamy kawę różaną.
Kawa różana, ona ma chyba w sobie dosłownie kawałki róży. I jest taka dobra.
Wcale nie jest mi zimno.
Jest 25 stopni. 25 stopni i jest ciepło. Pierwszy lump i zero zdobyczy. Jakby dosłownie tam były takie koszulki, tam był taki cały dział z koszulkami markowymi typu Gucci.
Gucci. W sensie to nie były prawdziwe.
Gucci, Nike, Adidas i dosłownie
I były matching welurowe dresiki.
welurowe dresiki w dwa paski.
Kusiły, kusiły, nie powiem.
Idealne dla nas. Kamień taki po prostu, widzowie, rozumiecie, że byliśmy sobie na ulicy <laughs> i randomowo.
I randomowo kupiłyśmy, ja kupiłam ten kamień i uwaga, coś za złotówkę.
I taki sklep.
Chwila.
Co można kupić za złotówkę na targu?
Chwila na zgadnięcie.
Gratulacje! <laughs> Zgadliście!
To kosztowało złotówkę.
Takie diamenciki.
Tyle szczęścia za złotówkę?
Nie, ja nie mogę. Nikt, my i matching kostiumy.
My do Nicei. Ej, ale to ma jakiś swój vibe.
Dosłownie, co to ma być? Weszliśmy do lumpa i nagle znalazłyśmy chyba z 10 rzeczy. A tu się okazało, że wszystko jest wycenione
I to jeszcze nie takie normalne ceny.
po 30 zł.
No właśnie. Ja nie mam tyle, żeby za jedną rzecz w lumpie płacić 30 zł.
No właśnie, bo szaliczek 16.
Ten szaliczek był taki fajny i już mnie tak kusił, ale 16 zł.
No właśnie. Oj, nie spodziewaliście się tego.
To kosztuje 2 zł.
2 złote.
To jest mój zakup dzisiejszy.
<laughs>
Ja nie mam pytań, nie?
Po prostu <laughs> bierzemy to.
<laughs> To jest najlepsza rzecz, jaką dzisiaj kupię.
Nie spodziewaliście się tego. V2.
Wy też.
Zbierz drużynę. Robert. No to jasne.
Czy wygramy 40 tysięcy?
Tak.
Tak, bo Miszce śniło się, że wygrała w zdrapce, więc teraz to sprawdzamy.
No i przegrana.
Przegrana?
Przegrana. Lecimy dalej.
Uwaga, patrzcie, co mi się stało. Nie mam pojęcia nawet kiedy.
Kto by się spodziewał? Znowu nic.
Nic?
Wróciłyśmy do domu i mamy całą torbę rzeczy. Jakby nie wszystko jest z lumpów, ale byłyśmy też w takich super sklepikach małych. Wszystko po 2 złote, wszystko po 5 zł, po złotówkę.
Dzisiaj miałyśmy taki stara baba na targu vibe, bo my dosłownie do sklepu za 2 złote i do jakichś targów na ulicy. O!
Dosłownie w lumpach praktycznie chyba w jednym coś kupiłyśmy, albo w dwóch. Ale nie było nic ciekawego.
No niestety. Więc najpierw wszystkie do targu. Więc pierwsze rzeczy są z magicznego miejsca znalezionego na środku ulicy, jakiegoś stoiska i wszystko było tam takie tanie i było tam porozrzucane po prostu milion rzeczy.
Dosłownie. Wszystko po 5 zł i po złotówce.
Za złotówkę kupiłyśmy to. To już pokazywałyśmy. Są to takie mini serduszka diamentowe. Za złotówkę. Tyle kolorów.
Ale jakby nikt się tego nie spodziewał. Ale to jest najbardziej... <laughs> No pokaż, pokaż.
Ja kupiłam za 5 zł ametyst, bo ostatnio zgubiłam swój niestety, a przynosił mi szczęście w szkole cały rok. Także nowy został zakupiony.
Ale jakby zakupiłam właśnie najlepszą rzecz, jaką moglibyście sobie wymyślić. I jest to fioletowa peruka. Fioletowa peruka. Jakby autentycznie jest to mega potrzebny zakup i wiedziałam, że to mi się na pewno przyda. Kosztowało to 5 zł. Znalezione dosłownie na chodniku.
Później poszliśmy do sklepu wszystko za 2 złote. I teraz co kupiłyśmy w sklepie wszystko za 2 złote? <laughs> Tatuaże. Milion tatuaży. W sensie dwa zestawy takie same.
Milion tatuaży.
Jedne z Hello Kitty. No proszę was, kto by nie wziął tatuaży z Hello Kitty za 2 złote? A drugie z takimi motylami.
No, slay.
Idealne na wakacje.
Wróżkowe. Tutaj taka torebka. Jakby wiecie, już wiecie, że jest to najlepszy prezent, jak tylko patrzycie na to.
Uwaga, teraz totalny hit za 2 złote. Szklany talerzyk Shreka.
Jakby wyobrażacie sobie jeść cokolwiek z takiego talerza.
I jak można było tego nie wziąć za 2 złote? No, ja się pytam.
Jeszcze on jest szklany.
Totalnie opłacalne. Teraz jedyne rzeczy, które mi się udało kupić. O nie!
Uuu.
Oj, nikt tego nie widział.
Ale to chyba się wybierze.
A, bo to kawa, tak.
A, bo to kawa!
Jezu!
Właśnie myślałyśmy, że krawat, który kupiłam w lumpie, jest poplamiony, ale jednak kawa się po prostu wylała w naszej torbie. To był już spoiler, więc kupiłam taki krawat różowy.
On jest taki silk.
Taki jedwabny.
Taki śliski.
No, bardzo ładny. Za całość zapłaciłam 14 zł. Drugą rzeczą jest taka bluzka.
Przeźroczysta.
Oczywiście koronkowa, przezroczysta. Takie przecież teraz modne. <laughs>
Może trochę za duża, ale to nie jest ważne.
No, zwiąże się, tak? Zwiąże się. Nieważne, jaki jest rozmiar.
Właśnie.
I ostatnia rzecz, którą zobaczyłam.
I po prostu
Weszłam do lumpa. Story time. Weszłam do lumpa i zobaczyłam, że pani przy kasie trzyma to w rękach. I tak spojrzałam tylko i poszłam dalej. Ale później zobaczyłam, że tego nie ma i że gdzieś to musiała odłożyć, bo to była pani ekspedientka. I spytałam się jej, gdzie to odłożyła i mi dała. I jest to taki top. Nie wiem, no top raczej. <laughs>
z działu piżam.
<laughs> Też koronkowy, cały, czerwony. I mega fajny. I za całość 14 zł.
No, a dzisiaj był dzień dostawy, więc slay.
Więc było drogo. Za kilogram. I ostatnią rzeczą, którą mamy, jest rzecz, którą zamówiłam jakiś czas temu i nie jest ani z lumpa, ani ze sklepu. Niestety jest Pull&Beara. <laughs> Ale jest to taka bluzka.
Ale slajowa jest.
Jest taka bluzka bez ramionczek. I tyle z naszych dzisiejszych zakupów.
Liczyłyśmy na coś więcej.
Niestety szczęścia nie dopisało.
Wyszło jak zawsze.
No, ja liczyłam, że się kupię w tych lumpach, bo byłyśmy chyba w 10.
No.
Ale niestety albo było za drogo, albo były słabe rzeczy. Także trochę zawód, ale nie zawsze będzie super.
Następnym razem na lumpach pokażę wam najlepsze zdobycze, jakie znajdziemy. Następnym razem się uda.
Dzisiejsze zdobycze też są dobre, ale jest ich mało.
Ale mogły być lepsze.
No, mogły. Niestety. Ale na pewno to nie jest ostatni nasz wypad na lumpy i ostatni haul lumpowy tutaj, bo teraz jak mamy czas po maturach, to lumpiary era powraca.
Zobaczycie. Au revoir. Pamiętajcie, żeby zostawić coś po sobie. Like, komentarz, subskrypcja. Do następnego!